Laudetur Jezus Chrystus. W dzisiejszym przeglądzie wiadomości będzie trochę wiadomości krajowych, ale także będą dwie wiadomości z Rzymu. Na początek to nawiązując do starszych filmów, które mówią o tym rzekomym zamachu Konferencji Episkopatu Polski na Katolicką Agencję Informacyjną, pojawiła się wiadomość, że jest nowy prezes. I tym nowym prezesem Katolickiej Agencji Informacyjnej został dominikanin ojciec Stanisław Tasiemski, dotychczasowy członek zarządu tejże agencji. To może powiem od razu, jakie mam zastrzeżenia w związku z tym. Pierwsze takie, że generalnie myślę, że tego rodzaju funkcje powinni jednak pełnić ludzie świeccy, dlatego że duchowieństwo, bez względu na to, czy są to duchowni diecezjalni, czy są to zakonnicy, ich zadaniem przede wszystkim jest sprawowanie mszy świętej i sakramentów. I to powinno być ich podstawowe zadanie. Oczywiście oprócz tego jeszcze tu mamy zakonnika, więc mamy kogoś, kto jeszcze ma obowiązki stanu związane właśnie z życiem zakonnym. Raczej trudno sobie wyobrazić osobę sprawującą taką funkcję, która z przynajmniej części tych obowiązków nie będzie musiała być zwolniona. Druga rzecz to jest wiek. Ojciec Tasiemski ma 74 lata. No oczywiście ja nie chcę tutaj hejtować i mówić, że prawda, dziadku weźcie pampersa i do łóżka, ale no powiedzmy sobie szczerze, 74-latek no to jest już ktoś, kto, że tak powiem, większą część życia ma za sobą i najlepszy okres wydolności fizycznej także. A sprawowanie tego typu funkcji no jednak wymaga bardzo wielu godzin pracy wykraczających zwykle poza normalny etat, więc w ogóle jest pytanie, jak sobie ktoś w tym wieku może dawać radę, tak, z tego typu obowiązkami. Ojciec Tasiemski jest z wykształcenia geografem. No brawo, po prostu świetny materiał na prezesa jakiejkolwiek agencji. Ja rozumiem oczywiście, że ktoś mi może teraz napisać, że on ma jakieś tam doświadczenie, tylko w przypadku wielu duchownych, którzy lądują na takich kierowniczych funkcjach w mediach, problem zwykle jest taki, że oni owszem mają na swoim koncie publikacje, tylko to jest trochę co innego napisać fachowy jakiś tam artykuł religijny, albo być po tej stronie, że tak powiem, być wywiadowanym, tak, czyli odpowiadać na zadawane pytania, a zupełnie to jest co innego, kiedy te informacje trzeba samemu tworzyć. Co jest jeszcze jedną rzeczą zadziwiającą, że po tej nominacji ojciec Stanisław Tasiemski nie zabrał głosu.
No to jest zastanawiające, bo znaczy co? Mamy do czynienia z kim? No nie wiem, może być teoria, czy to jest figurant po prostu, znaczy kogoś trzeba było w końcu tam wstawić, no więc się wstawiło. Druga rzecz, czy on się boi? Znaczy jedno zresztą nie wyklucza drugiego, tak? Znaczy co jest? Nie za bardzo wie, co zrobić. Jak to jest? Znaczy normalnie jest tak, że jak się zmienia zarząd, czy nawet w medium, to nawet nie musi być agencja prasowa, no to zwykle taki prezes ma jakiś tam plan. Tym bardziej, że tu mamy no jednak byłego członka zarządu, tak, Katolickiej Agencji Informacyjnej, więc kogoś, no, kto chyba z założenia jednak powinien wiedzieć, co się dzieje, jakie są plany, a tymczasem kompletna cisza. I teraz jeszcze o problemach, bo wspominałam Państwu, że jest taki plan, tak, Biura Prasowego Konferencji Episkopatu Polski, czy konkretnie księdza Leszka Gęsiaka, który jest rzecznikiem, żeby jakoś no, połączyć te wszystkie podmioty zajmujące się przekazem informacji, te okołoepiskopatowe, czyli właśnie to biuro prasowe, no jest oczywiście portal Opoka i Katolicka Agencja Informacyjna. I teraz pokażę Państwu, jakie problemy to tworzy na przykładzie informacji o tym, że ma się odbyć jubileusz młodych w Rzymie. I tutaj cytuję z materiałów, które są opublikowane w tych wszystkich trzech miejscach, czyli tak jak powiedziałam, na stronach episkopatu, przez biuro prasowe, na stronach Opoki i na Kaju. Cytuję. Dla duszpasterstwa młodzieży, to są, może przepraszam, zaznaczę, biskup Grzegorz Suchodolski to jest przewodniczący Rady Episkopatu, Konferencji Episkopatu Polski do spraw duszpasterstwa młodzieży. Cytuję. Dla duszpasterstwa młodzieży spotkanie z Piotrem, czyli z aktualnym papieżem, jest zawsze bardzo ważne. Koniec cytatu. Co my tu mamy? Znaczy, po pierwsze, to mamy ewentualnie mówić o następcy świętego Piotra, a nie o Piotrze. Dlaczego na to uczulam? Bo teraz jest taki trend, żeby formować ludzi do tego, że cokolwiek płynie z Rzymu, to wszystko jest nieomylne i święte i zawsze jest w porządku. I po to także tutaj używa się tego, że to jest Piotr. Nie, to nie jest Piotr, tylko następca. A następców świętego Piotra to Kościół już miał bardzo różnych, powiedzmy sobie szczerze. I nie chodzi tu tylko o grzechy przeciwko szóstemu przykazaniu, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Więc to jest indoktrynacja, to jest propaganda. I teraz druga rzecz, dlaczego wspomniałam o tych trzech podmiotach? Dlatego, że na wszystkich tych stronach mamy praktycznie identyczne wiadomości, nieco lepiej przeredagowane. No to ja się pytam, to jaki jest sens, żeby Kościół Polski tyle tych podmiotów utrzymywał i nie mówiąc o tym, że w każdym na czele jest zwykle ksiądz dyrektor jakiś, tak? No powiedzmy, że w Kaju był do tej pory redaktor Przeciszewski, no ale teraz już też jest duchowny. No więc po co takie rzeczy? Poza tym, jeżeli się na przykład zerknie na stronę, czy to na Opokę, czy na Kaj, to na przykład wiadomości z Rzymu to są po prostu najzwyczajniej w świecie przekopiowane notatki z Vatican News. To jaki to ma sens?
Wadą to, że, znaczy jeszcze może jednym minusem, o którym powinnam wspomnieć, braku wypowiedzi ze strony ojca Tasiemskiego jest to, że no, w bardzo ostry sposób zarysował sytuację odchodzący prezes, tak, czyli redaktor Marcin Przeciszewski. Bo on przecież tam wręcz mówił o totalitaryzmie, co jest zresztą moim zdaniem absolutnie skandaliczne i obrażające Polaków, którzy cierpieli, a niektórzy oddali życie za prawdę. Tutaj mamy po prostu męczeństwo na pluszowym krzyżu. Po prostu ktoś, kto przez lata de facto współtworzył ten propagandowy system kościelny, nagle dostał klapsa od episkopatu i podniósł wielki krzyk. Ale jeszcze ostatnia ciekawostka z KAI-u, to tak, żeby Państwu pokazać, na jakim poziomie są tamte niektóre publikacje. Otóż natknęłam się tam na taką notatkę dotyczącą książki wydanej przez monachijską pisarkę i historyczkę nazwiskiem Shelley. Książka nosi tytuł Ewangelia Małego Księcia. I tutaj ta autorka mówi tak, cytuję. Podczas niektórych nabożeństw kościelnych, na przykład chrztów lub ślubów, niektórzy ludzie chcą fragmentu z tej książki zamiast Ewangelii. Czasami ku irytacji niektórych teologów. Tutaj kilka zdań opuszczam i dalej jest tak. Wspaniałą rzeczą jest to, że w Małym Księciu nie ma z góry określonej interpretacji ani morału. Koniec cytatu. Ja muszę przyznać, że lata temu, jak usłyszałam o tym, że Mały Książę to jest właśnie coś takiego, co bywa czytane w trakcie liturgii, no to po prostu myślałam o tym wyłącznie w kategoriach jakiejś aberracji nadużycia. Tymczasem tutaj jest to zaprezentowane jako coś, no tam niektórzy się czepiają, ale właściwie to jest w porządku. No to na takim poziomie mamy treści prezentowane w czymś, co nosi nazwę katolickiej Agencji Informacyjnej. A teraz jeszcze dwie informacje z Rzymu. 9 lipca, czyli jutro, Leon XIV ma odprawić pierwszą mszę świętą w intencji troski o stworzenie, tak? Czyli z tego nowego formularza, który ukazał się, był zaprezentowany <clears throat> przepraszam, w ubiegłym tygodniu w czwartek 3 lipca. Odprawi tę prywatną mszę podczas swoich wakacji z personelem Borgo Laudato Si, to jest wioska Laudato Si, to jest taki ośrodek edukacyjny, który znajduje się w rezydencji papieskiej w Castel Gandolfo. Mnie tak zastanawia, gdzie my już właściwie w kościele doszliśmy, że Watykan ma ekologiczny ośrodek edukacyjny. To Święto Pietrze to po to się wpłaca, żeby takie aberracje ideowe utrzymywać? I no fakt oczywiście, że tak powiem, Leon XIV kontynuuje te świry ekologiczne czy ekologistyczne po Franciszku. No to tylko pokazuje, że mamy do czynienia, że tak powiem, z kontynuacją, tylko może, że tak powiem, sprawujący władzę jest na troszeczkę wyższym poziomie intelektualnym.
Podczas konferencji prasowej poświęconej różnym aktualnościom rzymskim rzecznik, znaczy dyrektor Biura Prasowego Stolicy Apostolskiej Matteo Bruni odniósł się do tego takiego głośnego wycieku dokumentów związanych czy poprzedzających, tak, tej słynnej ankiety, która miała być rozesłana do biskupów z zapytaniem, jaki jest ich stosunek do realizacji motu proprio Summorum Pontificum, czyli tego, że tam powiedzmy Benedykt XVI bardziej otworzył możliwość korzystania z dawnej liturgii katolickiej. No więc jak się Państwo mogą domyślać, okazało się, że te wycieki oczywiście są zupełnie niekompletne i nie oddają tego, co w rzeczywistości znajduje się w dokumentacji. Tak niektórzy się cieszą, uważają, że Leon XIV będzie musiał się odnieść do tej sytuacji. Moim zdaniem nie. Moim zdaniem to zostanie po prostu zbyte i nie będzie miało żadnej kontynuacji. Chciałabym się mylić, może byłoby lepiej, gdyby wrócić do Summorum Pontificum, natomiast sądzę, że Papa Prevost jako kontynuator pierwszego sekretarza nieboszczyka Bergoglio będzie dalej brnął w tę samą politykę ideową, która cechowała okres rządów Franciszka. Dziękuję za wysłuchanie tych informacji. Zachęcam do subskrypcji. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.